Cześć! Fotografia już od samego swojego momentu powstania, czy od połowy XIX wieku, okazała się bardzo dobrym sposobem na dokumentowanie świata, który nas otacza. Świata we wszystkich swoich przejawach, wszystkich charakterach działania, między innymi też i pokazując realnie, jak wyglądają działania wojenne, chociaż nie każdemu przywódcy chodziło o pokazywanie działań wojennych, bardziej o sukcesów wojennych. Także fotografia od samego początku już w tym się pokazywała. Natomiast taki rozwój fotografii typowo już wojennej, znanej przez nas i powstanie fotografów wojennych, to jest dopiero okres I wojny światowej. Moment, kiedy te aparaty stały się na tyle nieduże, że można je było zabrać ze sobą. Za pierwszego fotografa wojennego uważa się Brytyjczyka Ernesta Brooksa. Dlaczego Brytyjczyka? No, wtedy różnie w różnych armiach podchodzono do fotografii i w armii brytyjskiej żołnierze mieli zakaz używania, posiadania aparatów fotograficznych, w odróżnieniu od na przykład armii niemieckiej, w której wolno było mieć aparaty fotograficzne, tylko nie było wolno fotografować strategicznych działań. Natomiast w brytyjskiej w ogóle nie wolno było, więc powstał problem, że jednak trzeba mieć jakieś zdjęcia, więc fotograf rodziny królewskiej, który i tak zaciągnął się do wojska, był żołnierzem, zaczął fotografować. Fotografował taką dosyć dużą kamerą, jak na dzisiejsze czasy, wtedy to była mała kamera. Wyrobił sobie pewien, znaczy jego zdjęcia są nawet dosyć rozpoznawalne, wyrobił taki styl. Styl fotografowania osób na tle biegnących, na tle jakichś tam okopów, takie sylwetkowe zdjęcia. Potrzebne to było propagandzie brytyjskiej do pokazania, jak nasi, anonimowo, nasi dzielni chłopcy walczą na froncie. Nie chodziło o konkretnego żołnierza, że to ten żołnierz czy tamten, tylko ogólnie nasi chłopcy. I on się nauczył takie zdjęcia robić, takie zdjęcia się bardzo dobrze mu sprzedawały. Część z tych zdjęć, nie łudźmy się, znaczy nie część, większość z tych zdjęć była pozowana. Żołnierze odtwarzali mu sytuację, jak to wyglądało, jak ruszają do ataku, jak biegną, bo on nie był w stanie z tamtym sprzętem nadążyć za takimi działaniami wojskowymi.
Rozkwit prawdziwej fotografii reporterskiej wojennej nastąpił w momencie, kiedy wynaleziono aparaty na filmy małoobrazkowe, czyli film kinowy, czyli 35 mm. Aparaty stały się wtedy naprawdę małe. To jest aparat, który był przed wojną i którym niektórzy fotografowali, chociaż profesjonalni fotografowie woleli wtedy mimo wszystko jednak Leikę lub Contaxa. Natomiast takim aparatem też mogliby fotografować. Było trochę różnych fotografów II wojny światowej, natomiast Druga wojna światowa to nie jest jeszcze ten reporter, ten fotograf reporter. Tam bardzo rzadko w tym czasie, bardzo mało jest zdjęć pokazywanych na żywo. Żołnierz nie atakuje, raczej fotograf nie idzie z pierwszą falą uderzeniową, on idzie później. Czasami robi powtórki. Słynne zdjęcie Joe Rosenthala z zatknięcia sztandaru na Iwo Jimie jest powtórką tej samej czynności, która została zrobiona wcześniej, tylko on, hej, hej, chłopcy, chłopcy, no moment, no beze mnie jeszcze raz zróbcie, postawcie, ja zrobię ładne zdjęcie, o, dobra, jest okej, dobra. I tak powstawało wiele zdjęć, no mistrzami w tym byli Rosjanie, którzy aranżowali całe bitwy po to, żeby można było wykonać przede wszystkim nagrania filmowe, jak to dzielna Armia Czerwona naciera, rozbijając uciekających Niemców i tak dalej, i tak dalej. Zresztą wracając do tego gwieździstego sztandaru, przy okazji teraz niedawno talibowie zrobili takie parafrazę tego zdjęcia, wbijając sztandar muzułmański w Afganistanie na wzgórzu, sztandar proroka na wzgórzu. Aczkolwiek warto sobie obejrzeć film Gwieździsty Sztandar o tych pięciu żołnierzach, jak powiedzmy zmieniło się ich życie po tym jednym zdjęciu, jak to zdjęcie zmieniło ich konkretnie życie. Film Gwieździsty Sztandar, a jak obejrzysz sobie Gwieździsty Sztandar, który jest filmem średnio smutnym, chociaż smutnym filmem, to należy wtedy obejrzeć film Listy z Iwo Jimy, pokazujący te same wydarzenia z drugiej strony. To samo, co się dzieje tu, to samo dzieje się z drugiej strony i to dopiero jest okropne, bo wojna jest okropna. No, to jest tak, że każdy fotograf, wielu fotografów, którzy, zwłaszcza później, bo dopiero po drugiej wojnie powstał w sumie ten zawód fotografa wojennego. To wtedy dzięki małym aparatom i ogólnej masowości używania zdjęć, kiedy zdjęcie trafiało do agencji, ona je przedrukowało w wielu magazynach, naraz był popyt na te zdjęcia, szybki przekaz. Wtedy dopiero powstali fotografowie, zawód, powiedzmy, fotografa wojennego. Natomiast Wielu z tych fotografów wojennych szło na taką misję swojego życia, chcąc pokazać, jak to naprawdę wygląda, licząc na to, że jego zdjęcia zmienią świat, zmienią podejście do tego świata, do tego, co się dzieje, do tego konfliktu, pokażą innym ludziom, jakie to jest okropne. Po latach wszyscy dochodzą do tego, że w sumie to ich zdjęcia niczego nie zmienią. Pokażą ten konflikt, ale nie zmienią niczego. Oni starają się zrobić zdjęcie jak najlepsze, no bo to, co mówił Capa, że jeśli twoje zdjęcie nie jest wystarczająco dobre, to znaczy, że nie byłeś wystarczająco blisko, więc oni podchodzą blisko, jeszcze bliżej. Tak jak wspominał jeden z fotografów, który fotografował rozminowywanie przez saperów amerykańskich pola minowego, to on podchodził tak blisko, że jeszcze bliżej to musiało być już na tej minie praktycznie. W momencie, gdyby coś się wydarzyło saperowi, to on nie miał szansy na przeżycie. Ale bardzo często wielu z nich ryzykuje życie dla świetnego zdjęcia, dla Pulitzera, że zrobi to zdjęcie. Oczywiście każdy żołnierz, każdy fotograf wojenny, idąc na wojnę, mówi: dobra, dobra, to mnie to nie dotyczy, ja na pewno nie zginę, mi nie urwie nóg, to nie ja. To może ktoś dostanie, ktoś zostanie ranny. Wielu dopiero w momencie, kiedy okazuje się, że ginie kolega, który tu jest obok niego, czy tak jak nasz Piotr Andres mówił, dopiero w momencie, kiedy urwało nogi jego koledze fotografowi i on sobie to uświadomił, że on przyleciał w to samo miejsce, gdzie on tydzień temu stracił nogi, to w tym momencie mówi: dobra, zginąć to ja mogę, zginąć okej, ale zostać kaleką na całe życie? Nigdy się z tego nie, to jest trudne do przełamania. Warto tu wspomnieć o takiej grupie, bo niedawno był, jakiś czas temu był film, książka Bang Bang Club, grupie, która czterech fotografów założyło grupę mającą fotografować upadek apartheidu. Był to Ken Oosterbroek, Kevin Cartner, Joe Silva i Greg Marinowicz. Ten ostatni był czterokrotnie ranny. Poprzedniemu, czyli Joe Silva, urwało nogi właśnie w Jugosławii w 2011 roku bodajże.
Ken Oosterbeek jako pierwszy z nich zginął, no bo takie są losy wielu fotografów wojennych zginęło, ilości idące w setki fotografów wojennych zginęło. To szansa na to, że zginie, jest bardzo duża. Więc tutaj zginął. Kevin Cartner popełnił samobójstwo i to w sumie popełnił samobójstwo, ale to znasz zdjęcie na pewno, na pewno. Znasz zdjęcie małego murzyńskiego dziecka, z którym z tyłu stoi sęp i patrzy się i czeka, kiedy ono umrze. To właśnie Kevin Cartner zrobił to zdjęcie i rok później po tym zdjęciu popełnił samobójstwo, ponieważ został przez cały świat od czci, no, że w ogóle, że tak nie wolno było, że on nie mógł zrobić tego zdjęcia, że on nie powinien robić tego zdjęcia, on powinien wziąć to dziecko, zabrać stamtąd. I tłumaczenie, że się nie da zabrać całej Afryki, to nie. Natomiast tłumaczenie innego fotografa, który co prawda nie był w tym miejscu, ale który fotografował Afrykę, mówiąc to zdjęcie, mówi, no tak, no dobra, ale z tego co ja wiem, to on przyjechał tam z pomocą humanitarną i rodzice tego dziecka odbierali żywność z transportu, w którym on był. One miały tu zaraz rodziców, on po prostu położyły te dzieci, żeby one tam poleżały chwilę, zanim oni przyniosą jedzenie. A ten sęp nie żywi się mięsem, tylko żywi się odchodami. Nie był żadnym zagrożeniem dla tego dziecka, jego nawet nie trzeba było tego, ani tego dziecka zabierać, bo po co za chwilę tu rodzice przyszli, wzięli go i poszli dalej. Wielu fotografów dopiero po latach sobie uświadamia, że w sumie to oni wykonują czarną robotę, są tam na miejscu, ryzykują głową, życiem, zdrowiem, nogami, a dopiero po czasie okazuje się, że w sumie to oni byli manipulowani przez dziennikarzy, wydawców, którzy to zrobili. On za to zdjęcie dostał Pulitzera, jak najbardziej. Natomiast on robiąc to zdjęcie, on je wysłał do redakcji. Podpis pod tym zdjęciem, jak pod wieloma innymi zdjęciami, to dopiero w redakcji ułożyli. Dopiero oni wstrzymali, nie wstrzymali dane zdjęcie, umieścili je w kontekście jakiegoś artykułu i wielu fotografów zorientuje się, że w sumie to ich praca, ich misja informacji świata, to jest tak jak Krzysztof Miller, nasz chyba najbardziej znany fotograf wojenny, kiedyś w wywiadzie mówił, że w sumie to on też myślał o takiej misji. Pojedzie, sfotografuje te głodujące kobiety, tych ludzi ginących. To coś zmieni. Mówię, to zmieni. Jak Ja jak fotografował, będąc w Warszawie, śmietnik na Ursynowie, no to zmieniło to, śmietnik zniknął. Ale tam dla tej wojny to ludzie obejrzą to, powspółczują czasami. Czasami powiedzą, no trudno, czasami dadzą jakiś dar, natomiast to nic tam nie zmieni, oni i tak giną, i tak giną. Oczywiście uważam, że należy dokumentować takie rzeczy. To musi zostać po tym pamiątka dla przyszłych pokoleń, żeby wiedziały, że wojna jest rzeczą najgorszą, jaką może nas w życiu spotkać. Wojna jest to coś okropnego. Ten fotograf wojenny, znaczy na przykład taki Krzysztof Miller, on był na wielu wojnach, leczył się później na szaserów w szpitalu wojskowym i w efekcie popełnił samobójstwo. Bójstwo z powodu powracających do niego myśli, wrażeń, które widział, obrazów, które zobaczył. To nie jest tak prosto zobaczyć. Ja pamiętam sprzed wielu, wielu lat, jak zobaczyłem wóz ciała kobiet i dzieci leżących i to nie wychodzi z głowy. To zostaje w niej cały czas. Ten stres pourazowy u fotografów wojennych, jeśli na przykład byś pomyślał, że chciałbym zostać fotografem wojennym, ten stres pourazowy u fotografów wojennych jest taki sam jak u żołnierzy na pierwszej linii ognia, tych, którzy walczą, którzy obrywają i którzy są najbardziej narażeni. Nie tych w drugiej linii, tych w pierwszej, ponieważ fotograf wojenny jest na pierwszej linii frontu. Oczywiście są fotografowie, którzy wykształciła się taka grupa fotografów, którzy oni nie biorą udziału w działaniach, oni przychodzą wtedy, jak już się zrobiło spokój i sobie tak trupki pofotografują, przepraszam za wyrażenie, gdzie rzucają się jak sępy na to, co można zobaczyć, co można sfotografować, w leciutko ubrani, wyszli przed chwileczką z hotelu, wyperfumowani, umyci, w adidaskach, no bo po co jakieś inne obuwie na tym zdjęciu, zresztą też Krzysztofa Millera to bardzo ładnie widać, jak oni wyglądają. To są fotografowie, którzy nie to, że oni idą gdzieś, to oni po prostu mają zrobić jakieś tam sensacyjne nagranie. Po części z nich przepływa to. Oni nie giną, bardzo często nie giną. Czasami traktują to jako sport, zabawę. Czasami coś się wydarzy, ale to pytanie takie kiedyś było, ktoś zadawał, nie pamiętam, chyba Wojciechowi Grzędzińskiemu, którego miałem przyjemność poznać, zadał mu kiedyś pytanie, mówi, słuchaj, a jak to jest z tymi powrotami? Znaczy on nie jest akurat, znaczy był na iluś wojnach, ale to nie jest typowy fotograf wojenny. Dlaczego? Ponieważ potrafił nie pojechać na następną wojnę, zerwać z tym, fotografował w kraju i mówi, i tak jak on powiedział, dużo osób jedzie na wojnę, dlatego że to jest adrenalina.
Fakt, że to trzeba zrozumieć, poczuć tą adrenalinę, ryzyka. To jest ta sama adrenalina jak, nie wiem, lecisz bolidem na wielkiej prędkości samochodem pomiędzy innymi samochodami, a tu nagle strzelają do ciebie, tu, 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 tu. <laughs> Nie trafili. Smak chleba, który się je następnego dnia po takim czymś, smak wody, zwykłej wody mineralnej z butelki, którą normalnie poprzednio się piło tak, no bo trzeba było, a tu nagle czujesz smak tej wody, czujesz smak tego chleba, jest to niepowtarzalne, jest to wrażenie, które jest niepowtarzalne. Od adrenaliny oczy się, źrenice się robią takie wielkie, widzisz inne kolory, świat zwalnia koło ciebie, zaczynasz szybciej, twoje zmysły chodzą, zaczynasz szybciej reagować. Nie, wydaje ci się, że jesteś w stanie szybciej zareagować fizycznie, ale nie jesteś w stanie szybciej. Fizyka działa tak samo jak była, natomiast psychika działa zdecydowanie szybciej. Widzisz, jak to się dzieje, tak jakby się działo w lekkim zwolnionym dookoła ciebie. I to jest ta adrenalina, która ludzi ciągnie na następny wyjazd. Dlaczego żołnierze przyjeżdża z jednej misji na taki najemnik ten, pokręci, pokręci się w domu, no tu się nic nie dzieje, tu jest nuda, ja tu zaraz umrę z nudów i jedzie, bo tam jest adrenalina. Oczywiście prędzej czy później tak musi zginąć. Tak rasowy fotograf, jeśli nie przerwie tego, tak na przykład Piotr Anders, trafiłem na jego wspomnienia, fotograf Polak, ponieważ jego rodowe nazwisko jest Czapliński bodajże. On chociaż urodził się w Nigerii, mieszka w tej chwili w... Ojejku, na wyspie. No, nie mieszka w Polsce, bo Polska ma mało wysp. On zrobił takie zdjęcie zaraz po wybuchu, było ostrzale moździerzowym w Sarajewie. Zdjęcie, które wylądowało na pierwszych okładkach gazet. Wszędzie było chłopaka, który leży na płocie martwy, powiedzmy. No, chyba nie będę zamieszczał tego zdjęcia nawet. Zaraz zobaczę. I później zastanawiał się przez połowę życia następnego, się zastanawiał, czy to zdjęcie nie było tym impulsem do tego, żeby Amerykanie na tej podstawie, którzy czekali na pretekst, żeby rozpocząć bombardowania, żeby zrobić bombardowania Serbów, tylko dlatego, że to jego zdjęcie było tym, co zapoczątkowało. I tak zastanawiał się i w sumie nie pojechał na następną wojnę, ponieważ nie chciał z tym żyć. Wyszedł z tego, wyleczył się. Też się leczył, jak się okazało, że musi się z tego wyleczyć, że Nie jest w stanie oderwać się od myśli, od mówienia o tym. To zresztą to się czasami spotyka się starych żołnierzy, którzy byli na jednym, drugim, trzecim froncie i oni tylko o tamtym czymś potrafią mówić. Oni nic innego. Oni mówią, dobra, łapią cię za rękę, bo oni muszą się wygadać z tego, co im się wydarzyło, nie wiem, 10-20 lat temu, gdzieś tam jakieś sytuacje opowiadają. I taki fotograf wojenny zaczyna też żyć i okazuje się, że to co Andres mówił, że jego najlepszymi kumplami byli żołnierze z BOR-u. Mówi, w pewnym momencie się złapał, mówi, jak to? No bo aha, bo z nimi mogę rozmawiać na tym, co przeżyłem. I to nie jest, normalne. Fotograf wojenny jest to, znaczy ja nie chciałbym być, nigdy nie <laughs> byłem fotografem wojennym i nie chciałbym być fotografem wojennym, nie jest to coś, co bym chciał wykonywać, coś, co by mi się podobało, natomiast znaczy, to jest tak, jak co mówił Krzysztof Miller, że fotograf wojenny to musi być wariatem. To nie jest zajęcie dla normalnych ludzi. Normalny człowiek nie jest w stanie wytrzymać presji psychicznej, która jest dookoła, tego coś, co widział i do tego jeszcze wejść w miejsce, które jest niebezpieczne. Jest takie pytanie, zadają, czy dzisiaj fotograf wojenny jest nadal potrzebny w masowej ilości telefonów komórkowych, gdzie możemy na bieżąco informacje z Ukrainy mieć. Pół godziny temu wybuchła bomba w Kijowie, a w tej chwili już możemy to sobie na Twitterze obejrzeć nagranie, jak chłopak, nie oglądałem, coś nagrywa, jakiś materiał i nagle wali się za nim pół świata. Czy nagranie przypadkowo z okna robione, jak wybucha na głównym placu w Charkowie wybucha pocisk rakietowy. To czy dzisiaj jest potrzebny ten fotograf wojenny? Człowiek, który tam pojedzie i będzie dokumentował, jest potrzebny. Moim zdaniem jest potrzebny, ponieważ on robi zdjęcia inaczej. Tamte zdjęcia są przypadkowo zrobione, są to jakieś nagrania z telefonów zrobione, one są świetne, bardzo dobre dla wojskowych, do analizy tego, co się wydarzyło, dla ludzi po to, żeby coś wiedzieli, co się dzieje, chociaż to też zależy od tego, co kto dostaje, jakie informacje oczywiście. Natomiast fotograf wojenny jest nadal potrzebny po to, żeby móc później pokazać dobre zdjęcia tego, co naprawdę tam było, reakcji ludzi, strachu ludzi, jak wyglądało miasto po wybuchu, jak miasto po przejściu wojsk, jak to tam jest, żeby pokazać, spróbować pokazać, bo to się nie da pokazać na zdjęciu dwuwymiarowym, nie da się pokazać w trójwymiarowej przestrzeni I zwłaszcza z zapachu nie da się pokazać tego wszystkiego, co tam się dzieje, zapachu, odoru tej wojny, która jest brudna, śmierdząca i straszna. Natomiast próbować pokazywać. To oczywiście wspomniałem o tym, co kto dostanie, jakie informacje, ponieważ my oglądamy informacje, które pokazuje nam nasze media. Natomiast oglądałem przed, no gdzieś koło południa, oglądałem wiadomości na Echo Moskwy, zobaczyć, co oni wiedzą na temat wydarzeń w Ukrainie. To jest super porównanie, ponieważ wojska rosyjskie oswobodziły kolejne miejscowości. Poważnie tak piszą. Oczywiście Rosjanie podają, że tam, znaczy dzisiaj podają, że zginęło tam 500 osób u nich, że Nacgwardia reżimowa ucieka przed nimi, a normalni żołnierze się poddają i nie walczą z oddziałami, jak to określają Rosjanie, operacji specjalnej. Operacja specjalna, bo to jest operacja specjalna, nie napad. Do tego pokazują wywiad z mieszkańcami Doniecka o tym, jak uciążliwe są dla nich ostrzeliwania przez armię ukraińską, ile i jak że się nie da żyć po prostu. Do tego film, stare wiadomości na temat tego, jak rosyjska czerwona, radziecka czerwona armia zdobywała Donieck po to, żeby bratniemu narodowi ukraińskiemu, znaczy ukraiński naród, ja nie pamiętam, czy oni w tej chwili uważają, że jest ukraiński naród, czy to są Rusini mniejsi, czy Małorosja. Natomiast ich wiadomości są całkiem inne niż nasze i całkiem inne jest przeświadczenie o tym, co się dzieje na świecie. Rosjanie nie wiedzą tego, co jest. Należy to, co tam ktoś robił akcję, żeby wchodzić na strony restauracji w Moskwie czy w Petersburgu i wpisywać, że super fajnie jest, tylko gdyby nie ta wojna na Ukrainie, to by było lepiej. I warsztaty samochodowe w każdym miejscu, gdzie możemy sobie w Google'ach wejść i wpisać komentarz, trzeba sobie przez Google tłumacza na rosyjski przetłumaczyć, żeby im było łatwiej. I to wpisywać wszędzie, żeby im uświadomić, że tam jest wojna, bo oni o tym po prostu nie wiedzą. Tam jest tylko jakiś drobny incydent. Drobny incydent, jakieś oddziały rosyjskie tam poszły, Ukraińcy ich witają z kwiatami. Nie widziałem takiego materiału, nie wiem dlaczego jeszcze. Ja bym taki materiał na ich miejscu zrobił. Ukraińcy witają ich z kwiatami wyzwolicieli, rzucają ten. Nacgwardia reżimowa. Tfu, oni mają język, którego no, ciężki do tego, znaczy nomenklaturę. Nacgwardia reżimowa ucieka przed nimi w popłochu, żołnierze poborowi rzucają broń i się poddają, także jest super i fajnie i taki spacer robią do Kijowa i powinni już przecież dojść. Dobra, to jest polityka. Fotografowie wojenni. Tam też w Ukrainie są w tej chwili fotografowie wojenni, to po to, nawet po to, żeby pokazać, jak wyglądają obrady przy stole, czy inne zdjęcia. Tutaj coś mam, a to jest Czechosłowacja, to nie. O, jak tu wyglądają. Tu też jest Czechosłowacja, tam byli fotografowie też przydatni. Jak z Ukrainy jest w sumie profesjonalnych zdjęć w tej chwili jest mało, chociaż tam są fotografowie, ale to jest mało. My mało ich oglądamy. Świat się zresztą o tyle zmienił, że to samo zdjęcie potrafi znaleźć się w naszej, powiedzmy, w naszych mediach i w rosyjskich mediach, zrobione przez kogoś, sprzedane w banku zdjęć, takie oglądałem na Getty Image zdjęcie z podpisaniem, że tutaj jest coś innego, a tutaj jest coś innego, a to normalne. Natomiast fotografowie, i to prawdopodobnie nie jest typowy fotograf wojenny, to jest jakiś fotograf, który robił zdjęcia, który nie ma jeszcze tego nałogu bycia na każdej misji, walczenia w każdym miejscu. Ale potrzebni są. Aczkolwiek to nie jest praca dla kogokolwiek, dla normalnego człowieka. To jest tylko praca dla wariatów, jak to powiedział Krzysztof Miller. Fotograf wojenny musi być wariatem, tak dokładnie powiedział. Dobra, mam nadzieję, że Ukraina to wygra, że nie będę... Dzięki Ci za uwagę. Cześć.